Cześć, nazywam się Bartek. To jest mój pierwszy vlog z serii przygotowań do WPA, które odbędą się w marcu. No i co, nie przedłużając, siedzę już w mojej kądziawce odpalone i lecimy na trening.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
I oto siłownia, na której trenuję, Movement Arena, strefa siły. Tak to wygląda. Tutaj niestety maszyn nie ma jako tako, same wolne ciężary. Tak jak widać. Tu lusterko, hantle, piłeczki. Okej, zaczynamy rozgrzewkę.
Po rozgrzewce ogólnostawowej i skakance przechodzę do ćwiczeń aktywacyjnych. Tutaj biodrowy mostek, na przemian jedna, druga noga. Wykonuję takie 10-12 powtórzeń, 3 serie łącznie. No tutaj mój kumpel Adam. Coś se sprawdza, ok. Dobra. Po tym ćwiczeniu przechodzę do Supermana. Trzymam od 20 do 30 sekund około. I tak wyglądają moje ćwiczenia aktywacyjne pod martwy ciąg. Dla osób, które jeszcze tego nie robią, tych ćwiczeń, polecam zacząć, bo to bardzo ważna część treningu, a sporo początkujących osób po prostu o tym zapomina. Ok, dzisiaj martwe ciągi z pauzą. Zobaczymy, jak pójdą. Jest to mój pierwszy trening po deloadzie. Ogólnie pauzy są dosyć moim słabym punktem. Zobaczymy, jak dzisiaj wyjdzie. Pierwsza seria rozgrzewkowa na większą liczbę powtórzeń. Mam nadzieję, że WPA odbędzie się w marcu, tak jak było to planowane. No niestety aktualnie nic nie wiadomo ze względu na obecną sytuację, ale okaże się, jak to będzie. Aktualny cel to 270 kg, mój maks ostatni to z końca sierpnia 240 na zawodach zaliczone. Trójbojem zajmuję się od ponad roku, wcześniej trenowałem kalistenikę i streetlifting, czyli treningi z własną masą ciała, a później dokładałem do tych ćwiczeń ciężary. Trenuję głównie w paskach, na zawodach używam chwytu zamkowego, nie mam z nim większych problemów, jakoś szczególnie nie puszcza, ani też nie sprawia dyskomfortu w postaci bólu, bo jednak ci co wiedzą, no to jest to dosyć bolesny chwyt, ale przy jedynkach aż tak tego nie czuć, czyli przy powtórzeniach maksymalnych, no jedno powtórzenie. 180, pierwsza seria wstępna, ostatnia rozgrzewkowa.
No i pierwsza seria główna, 200 kg. Myślałem, że pójdzie gorzej, jednak nie było tak źle. Ostatni trening, z tego co pamiętam, 185 na 5 z pauzą. No i tutaj mamy 210 kg, troszeczkę dołożyłem, myślałem, że dzisiaj tylko skończę na 200. Druga seria robocza i ostatnia zarazem. To ostatnia pauza trochę niepewna, delikatnie mnie zabujało, ale to stabilność na dole do wypracowania. Ok, dobra, teraz przechodzimy do ćwiczeń specjalistycznych. Tutaj Zacher Squat, 90 kg, pierwsza seria rozgrzewkowa, 70. Tutaj już delikatnie z ciężarem i robimy tempem. Ćwiczenie dosyć niewygodne, jednak bardzo praktyczne, wzmacnia nam bardzo dobrze czworoboczny, lędźwia, taka alternatywa dla front squatu. Ok, przechodzimy dalej. Jak widać, można sobie poradzić bez maszyn. Bierzemy najzwyczajniej w świecie hantel między nogi i robimy wznosy, tutaj z delikatną pauzą na górze. No ćwiczenie niestety jest troszeczkę mniej wygodne niż na maszynie w taki sposób, aczkolwiek da radę się przyzwyczaić i nie jest wcale aż takie trudne, ani nie sprawia aż tak dużego dyskomfortu. Ogólnie to ćwiczenie wykonuję w super serii z uginaniem nóg, z gumami. Wygląda to w sposób następujący, bardzo fajne ćwiczenie, nawet możecie je wykonywać w domu, jeżeli nie macie aktualnie dostępu do siłowni, zakładamy gumę na nogi i cyk, spinamy. Warto dbać o mięśnie dwugłowe, ponieważ często wiele osób trenujących amatorsko ma zaniedbane te mięśnie. Z reguły to skutkuje zastojem w treningach, więc jeśli jeszcze nie macie ćwiczeń na te partie, no to polecam je dodać. Na pewno nie pożałujecie, myślę, że wręcz przeciwnie.
No i ostatnie ćwiczenie z treningu dołu, Janda Sit Up. W prawidłowej wersji takiej trudniejszej zaczepia się ją troszeczkę wyżej, pod kątem i staramy się dociskać stopy do ziemi. Wtedy ćwiczenie staje się już serio wymagające. Aczkolwiek tutaj po martwym ciągu i po zacherach, no już ten core miałem zmęczony, więc nie miałem aż takiej już niestety siły w tym brzuchu, ani też nie ma co potrzeby się katować tak na aż tak niskich powtórzeniach.
Okej, mamy następny dzień. Dzisiaj pora na trening góry. No i co, lecimy.
Rozgrzewkę zaczynam tak jak zwykle, czyli najpierw ogólnostawowa, później skakanka, po czym przechodzę do lekkiego rozciągania dynamicznego i do aktywacji. Na tym treningu aktywuję rotatory barków i mięśnie zębate. Wygląda to w sposób następujący. Wypychanie barków w dół, to właśnie aktywacja tutaj mięśni zębatych. Polecam aktywować te mięśnie dla osób, które przykładowo przy wyciskaniach na przykład wszelkiego rodzaju po prostu barki idą w cudzysłowie do góry. Czyli po prostu zębate napuszczają i tracimy stabilność. Ok, dzisiaj pierwszym ćwiczeniem głównym będzie floor press. Tutaj specjalnie robię bez stojaków, żeby pokazać dla Was, jak to można zrobić bez nich. Ciekawy tip dla osób, które nie mają na przykład dostępu do tych stojaków i po prostu można to podnieść sztangę z pseudo hip thrusta, jak to ja to nazywam. Czyli wypychamy je lekko z bioder, może przy małych ciężarach tego aż tak nie widać, ale zaraz zobaczymy to przy większych, jak to wygląda, bo tutaj już, no wiadomo, większy problem się pojawia. Ćwiczenie te głównie jest na poprawę górnego zakresu ruchu w wyciskaniu, na przykład jeżeli mamy problem z dociągnięciem sztangi do samego końca. I tutaj już pierwsza seria wstępna, ostatnia rozgrzewkowa. Jak widać, zakładam usztywniacze do nadgarstków, które poprawiają stabilność, przez co delikatnie łatwiej opanować sztangę. Mam je dodatkowo jeszcze wzmocnione takimi sznureczkami, które po prostu jeszcze dodatkowo oplatam i zaciskam, co sprawia, że usztywniacze zaciskają nadgarstki jeszcze mocniej.
Tutaj, jak widać, już główna seria, 100 kg. Akurat floor pressy no nie są moją mocną stroną, dawno ich nie robiłem, dlatego czas na poprawę tego elementu w wyciskaniu. Kładę sztangę na biodra i powoli ją opuszczam, taki pseudo hip thrust. W taki sposób można ją również zdjąć. No okej, kolejnym, jednym z moich ulubionych ćwiczeń, główne ćwiczenie na plecy. Ogólnie plecy mam dosyć mocne po latach treningu streetliftingu. Tutaj delikatnie, z 40 z pauzami. Do tej pory mój rekord to z 48 bodajże na 5. Trenując górę, wykonuję naprzemiennie wyciskania z przyciąganiami. Na dzisiejszym przykładzie zacząłem od floor pressa, po czym przeszedłem do pociągania i teraz rozpiętki. Dobra, teraz przechodzimy do cable row. Alternatywa ćwiczenia na plecy. Wiosłowanie za pomocą gum. Też świetny wariant ćwiczenia dla osób, które na przykład posiadają te gumy i chcą w jakiś sposób przetrenować plecy w domu. I ostatnie ćwiczenie na dziś z treningu góry, super seria, wznosy bokiem i prostowanie ramion stojąc. I to by było na dzisiaj tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli materiał Ci się podobał, możesz zostawić łapkę w górę. A tymczasem to już na tyle. Trzymajcie się i cześć, siła z Wami.